Teraz znowu poczekam, aż przejdziesz, spokojnie.
Dobra, teraz już jesteśmy gości.
To jest ten? Na bok, na bok, na bok. Na bok. To jedno, który to jest.
I tutaj mamy po lewo.
Biała. Bo każdego teraz wiosełka.
Uśmiech.
No jest, jest, jest.
Teraz machamy.
Nogami, rękami, czym ma być?
Wszystkim.
Włosami też?
Dobra.
No nie, nie pierwszy. Już przepływaliśmy w roku ubiegłym. No a dzisiaj, w tym roku to pierwszy.
A poza Wkrą jakieś wcześniejsze osiągnięcie?
No to jeziora były, ale po rzece się zdecydowanie szybciej i lepiej pływa. <laughs> Z prądem oczywiście.
Uj, pływam, pływam od, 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 od urodzenia. Na kajaku kilka lat. Zaczynamy dzisiaj spływ w Wkrę i jest to wspaniała przygoda i myślę, że poznajemy nasze tereny. Nie musimy jeździć na Krutynię, nie musimy jeździć na inne, na inne szlaki. Promujemy swój własny szlak blisko domu. Myślę, że każdy z nas może spokojnie weekend poświęcić swój czas wolny z przyjemnością nad Wkrą.
Idea jest taka, że dwudziestego szóstego czerwca jest Narodowy Dzień Kanu, święto, które jest obchodzone w Kanadzie. Na całym świecie i w tym samym czasie są organizowane imprezy właśnie poświęcone kanu, kajakom, czy inaczej mówiąc Kanadyjkom i kajakom. I po prostu no, łączymy się w ten sposób jakby z Kanadyjczykami.
Mąż, panie mężu.
A mąż zostaje.
Uważajcie, bo tam, to ojejku, co drugi to wpada.
Pomachamy do kamery. Tak. Dzięki.